Mój kolega kupił Dysona, a ja kupiłem to cztery razy taniej. Ten odkurzacz, tak samo jak Dyson, też ma trzy tryby. To jest intensywny tryb, to jest tryb eko, a to jest tryb normalny. I uważam, że wystarczy do codziennych prac, bo bateria w nim trzyma do sześćdziesięciu minut właśnie na tym normalnym trybie. I tak samo tutaj jak Dyson podświetla nam najgorszy brud. W zestawie dostajemy stację ładującą, którą można sobie zamontować na ścianie, bo mamy tutaj też śrubki dołączone montażowe. I można sobie nasz odkurzacz powiesić wraz z baterią na tej ścianie. I praktycznie zawsze jest naładowany, zawsze jest gotowy do pracy. Dostajemy taką fajną szczoteczkę do trudno dostępnych miejsc, dodatkowy filtr i ładowarkę z bardzo długim kablem zasilającym. Praktycznie każdy gadżet, który przychodzi z tym odkurzaczem, możemy sobie wpakować do stacji ładującej, więc wszystko będziemy mieć w jednym miejscu i nie musimy się męczyć z wyciąganiem normalnego odkurzacza, chowaniem go z powrotem, szukaniem kontaktu, podłączaniem do kontaktu, zwijaniem kabla i tak dalej. Jest teraz na niego bardzo fajna promocja, no i ja z niej skorzystałem. Jak chcecie, mogę Wam napisać w komentarzu, gdzie go dostać.